And we're taking this picture for the poster, and the baby pees all over me. And she says, don't change, don't change. And she just keeps taking pictures. So it's actually, for once in my life, a genuine expression.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Tom Selleck ożenił się pod fałszywym nazwiskiem. Pastor nawet nie wiedział, kim on jest. Zapomnieli aktu ślubu i musieli go szybko naprawić przed kolacją. Ale ten sekretny ślub to był dopiero początek. Skandal z kradzieżą wody, śmierć helikoptera na planie i syn, który popadł w uzależnienie. Tom przyznał w programie telewizyjnym na żywo, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku może stracić wszystko. To historia człowieka, który miał wszystko i patrzył, jak to się rozpada. Tom Selleck urodził się dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Detroit. Jego matka Marta zajmowała się domem, opiekując się rodziną, a ojciec Robert pracował jako inwestor w nieruchomości. W tym czasie Robert również służył w wojsku, pracując przy bombowcach B dwadzieścia dziewięć podczas drugiej wojny światowej. Tom był drugim dzieckiem. Jego starszy brat Bob przybył rok wcześniej, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a później dołączyło do niego dwoje rodzeństwa, Martha i Daniel. Mieszkali wtedy w Detroit, w mieście pełnym fabryk i hałasu. Jednak wczesne dzieciństwo Toma wkrótce miało się całkowicie zmienić. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, gdy Tom miał zaledwie trzy lata, jego ojciec podjął ważną decyzję. Opuścił Detroit i przeniósł całą rodzinę do Kalifornii. Podjął pracę wyłącznie prowizyjną w Coldwell Banker w Los Angeles. Oznaczało to brak pensji, brak gwarancji wypłaty. To było ogromne ryzyko. Osiedlili się w Sherman Oaks, miejscu, które w tamtym czasie było jeszcze w większości polami uprawnymi. Robert uważał, że Kalifornia oferuje więcej możliwości i to ryzyko później się opłaciło. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku zarabiał siedemdziesiąt zero dolarów rocznie z tytułu prowizji, co było kwotą zbliżoną do zarobków prezydenta. Jednak dla Toma dorastanie w Kalifornii nie było łatwe. Zaczął rosnąć wyżej niż wszyscy inni. W końcu osiągnął sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Już jako dziecko wyróżniał się w każdej klasie. Czuł się niezdarny i inny, co czasami utrudniało mu naukę w szkole. Ale powoli zaczął przekuwać ten wzrost w coś dobrego. Dołączył do drużyny koszykówki w Grant High School i stał się wyróżniającym się zawodnikiem. Grał też w baseball. Jego ciało, koordynacja i koncentracja pomogły mu się podnieść. Ale to nie znaczyło, że życie było proste. Kiedy Tom miał siedemnaście lat, wydarzyło się coś, co mogło wszystko zakończyć. Jechał samochodem z dwoma przyjaciółmi, pokonując niebezpieczne zakręty Mulholland Drive. Samochód stracił panowanie nad pojazdem, wzbił się w powietrze i rozbił. To był czerwony Chevrolet Corvair jego matki. Wypadek był tak poważny, że stał się tematem jego wspomnień z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. You Never Know. Przeżyli, ale to zmieniło Toma na zawsze.
To sprawiło, że stał się bardziej ostrożny, bardziej rozważny. Nigdy nie zapomniał, jak blisko był śmierci. Chociaż Robert w końcu odniósł sukces, pierwsze lata w Kalifornii były trudne. Rodzina borykała się z problemami finansowymi, więc Tom pracował. W liceum dostał pracę na pół etatu w sklepie odzieżowym. Pracował tam nawet po rozpoczęciu nauki aktorstwa. Wybrał również Valley Junior College, ponieważ pozwalało mu to mieszkać w domu i oszczędzać pieniądze. Nawet po tym, jak dołączył do programu aktorskiego w dwudziestym stuleciu Fox i stracił tę szansę, wrócił do pracy w sklepie. Praca nigdy nie była dla niego poniżej pasa. Zrobił to, co musiał. Zawsze marzył o studiach na U S C, ale początkowo nie dali mu stypendium. Odrzucił pełną ofertę koszykówki na Montana State, bo tak bardzo chciał dostać się na U S C. Pracował więc, oszczędzał i najpierw uczęszczał do Valley College. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w końcu dostał się do U S C. Grał w drużynie koszykówki, ale zdobył tylko cztery punkty w siedmiu meczach. W kolejnym sezonie zdobył zero punktów w trzech meczach. Zespół twierdził, że jest szybki, ale potrzebuje lepszej obrony. Jego sportowe marzenia szybko zgasły. Studiując biznes, dorabiał. Pracował w United Airlines jako przedstawiciel kampusu. Jego koledzy z bractwa Sigma Chi namówili go do wzięcia udziału w programie The Dating Game w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i ponownie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Przegrał za każdym razem. To było upokarzające, ale ten wstyd w jakiś sposób otworzył mu drzwi. Agent castingowy go zauważył i dał mu szansę na przesłuchanie do reklamy Pepsi. Dostał rolę. Musiał tylko wsadzić piłkę do kosza przed kamerą. Wypił tyle Pepsi podczas zdjęć, że się pochorował. Ale tysiąc dolarów z tej reklamy doprowadziło go bezpośrednio do oferty od dwudziestego Century Fox. Potem wojna w Wietnamie zmieniła wszystko. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Tom dostał wezwanie do służby. Zamiast iść na wojnę, wstąpił do sto sześćdziesiątego Pułku Piechoty Gwardii Narodowej Kalifornii. Służył przez sześć lat. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Awansował na sierżanta, a później, po odbyciu szkolenia w Kalifornijskiej Akademii Wojskowej, został podporucznikiem. W pewnym momencie nawet zareagował na zamieszki w Watts w Los Angeles, ale cena była wysoka. Podczas gdy służył, Fox go zwolnił. Trzymał swój mundur w bagażniku samochodu, gotowy do użycia w każdej chwili, nawet podczas przesłuchań. Po powrocie do aktorstwa trenował w Beverly Hills Playhouse pod okiem Miltona Katsoulisa. To było intensywne. Katsoulis był surowym nauczycielem. Niektórzy mówili, że czuł się tam bardziej jak w sekcie niż w klasie. Uczniowie musieli wstawać i klaskać za każdym razem, gdy wchodził. Krzyczał, naciskał. Kazał aktorom wyrywać sobie włosy, żeby poczuć wściekłość. Niektórzy nazywali go agresywnym, inni mówili, że jest genialny, ale Tom się tego trzymał. Zniósł wszystko. Chociaż nigdy nie wstąpił do scjentologii, wiele twierdziło, że Katsoulis wykorzystywał zajęcia do rekrutacji. Aby zarobić pieniądze na studiach, Tom pracował jako model dla firmy produkującej papierosy Salem.
Jego wysoka budowa ciała i schludny wygląd idealnie nadawały się do reklam. Reklamy papierosów przynosiły mu większe zyski niż występy w United Airlines. Ale później, gdy zyskał sławę dzięki Magnum P I, te stare reklamy znów zaczęły go prześladować. Reporterzy pytali go, dlaczego promował palenie. Nienawidził tych pytań. Nie chciał być zapamiętany jako facet, który sprzedawał papierosy nastolatkom. Po cichu starał się od tego zdystansować. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem gra randkowa nie dawała mu spokoju. Dwukrotna porażka w telewizji ogólnokrajowej sprawiła, że zaczął kwestionować wszystko. Powiedział A A R P, że to była najbardziej żenująca rzecz, jaką kiedykolwiek zrobił. Jego wygląd mu nie pomógł. Jego urok osobisty nie zadziałał. Zaczął czuć, że nie pasuje do ekranu. Druga strata bolała bardziej niż pierwsza. To wspomnienie towarzyszyło mu latami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku dostał rolę w filmie Judd for the Defense. To był przełom. Potem wydarzyło się coś absurdalnego. Został zwolniony z innego serialu tylko dlatego, że był za wysoki. Przy wzroście sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry inni aktorzy wydawali się przy nim malutcy. Reżyserzy nie wiedzieli, jak kręcić sceny z nim. Jeden agent powiedział mu nawet, że jego wzrost jest problemem. Wyobraź sobie, że zostałeś zwolniony z powodu swojego wzrostu. To było druzgocące. Przez lata musiał przyjmować epizodyczne role, żeby utrzymać się w grze. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć wystąpił w sześciu odcinkach serialu The Rockford Files. Wcielił się w Lance'a White'a, detektywa. Powinno to pomóc jego karierze, ale za kulisami starł się z gwiazdą, Jamesem Garnerem. Tom chciał, żeby jego postać wydawała się autentyczna. Garner chciał, żeby Lance był zabawny, bardziej żartobliwy. Kłócili się o kwestię Tom, reżyserię. Napięcie było oczywiste. Niektóre sceny zostały przepisane na planie. Ekipa czuła rozdźwięk. Walki sprawiały, że praca wydawała się ciężka. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku zagrał w tandetnym horrorze Córki Szatana. Film kręcono na Filipinach. Plan zdjęciowy był niebezpieczny. Była scena pożaru, w której efekty specjalne zawiodły. Prawdziwe płomienie pojawiły się zbyt blisko. Tom doznał lekkich oparzeń. Miał spalone włosy. Załoga nie mogła się nawet swobodnie porozumiewać. Była bariera językowa. Ale musieli dokończyć film. Nikt nie mówił o tym, co się naprawdę wydarzyło. Studio to zatuszowało. Tom był przestraszony, ale nie miał wyboru i musiał kontynuować. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Aniołki Charliego dały mu krótką szansę. Zagrał postać chłopaka, ale po zaledwie jednym odcinku został zwolniony. Leonard Goldberg powiedział, że wzrost Toma sprawiał, że Angels wyglądali na zbyt niskich. Twierdzili, że nie było między nimi chemii. Program odniósł sukces. Tom tymczasem wrócił do kręcenia reklam. Był tak spłukany, że miał tylko jeden garnitur i nosił go na każdym przesłuchaniu.
Robert Salen, reżyser reklamy opery mydlanej, powiedział, że Tom nosił ten sam garnitur zarówno na planie, jak i poza nim. Tom Selleck o mało nie zrezygnował z roli, która uczyniła go gwiazdą. Kiedy po raz pierwszy przeczytał oryginalny scenariusz do Magnum P I, znienawidził go. To nie była ta inteligentna, zabawna postać, która pamiętamy dzisiaj. Pierwszy szkic przedstawiał Magnuma jako kreskówkową wersję Jamesa Bonda. Miał dom na nadmorskich klifach, wściekłego psa, a nawet lotnię z karabinami maszynowymi. Selleck spojrzał na producentów i powiedział: nie chcę grać tego, na co wyglądam. Zrobił już sześć nieudanych odcinków pilotażowych. Ten wydawał się jego ostatnią szansą. Ale nie zamierzał udawać. Powiedział Donaldowi Bellisario: chcę postaci z humorem, a nie tylko z akcją. Bellisario posłuchał. Przepisał całość już po rozpoczęciu zdjęć. Ta zmiana opóźniła produkcję i wzbudziła niepokój w C B S, ale uratowała serial i karierę Sellecka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, będąc jeszcze mężem Jacqueline Ray, Tom poznał kobietę, która zmieniła wszystko. Nazywała się Gilly Mack i była brytyjską aktorką tańczącą w West Endowej wersji musicalu Koty. Tom stał się obsesyjnie zainteresowany tym spektaklem. Ciągle tam wracał. Jego koleżanka z planu, Jane Seymour, uważała to za dziwne. Podobał mi się serial Koty, ale nie rozumiałam. Dlaczego wracał aż dwanaście razy? Powiedziała. W tamtym czasie tabloidy szalały. Krążyły plotki o romansie. Ludzie śledzili go, śledzili ją, próbując coś udowodnić. Gilly nawet nie wiedziała, kim jest Tom. Jej telewizor został skradziony trzy miesiące wcześniej. Nigdy nie widziała Magnuma P I, ale po seansach umawiali się na ciche kolacje. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Tom rozwiódł się z Jacqueline, ale ludzie nie przestawali pytać, czy Gilly była tego powodem. Dziesięć lat ciągnął się za nimi latami. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, tuż przed prawdziwym rozkwitem Magnuma, Tom był o krok od roli Indiany Jonesa. Steven Spielberg i George Lucas wybrali go. Podobała im się chemia, jaka panowała między nim a Seanem Youngiem podczas przesłuchania, ale pojawił się pewien problem. Tom podpisał już kontrakt z C B S. Powiedział Spielbergowi prawdę. C B S nie chciało go puścić. Bob Daly z C B S był stanowczy. Żadnego filmu. A potem ironia losu. Strajk Gildii Aktorów Ekranowych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wstrzymał zdjęcia do Magnum na sześć miesięcy. To właśnie wtedy mógł nakręcić Poszukiwaczy Zaginionej Arki. Zamiast tego Tom czekał na Hawajach. Tymczasem Harrison Ford przyjął rolę i stał się globalną ikoną. Tom powiedział później: nie uważałem się za ofiarę, ale nie byłem z tego zadowolony. Ta jedna decyzja mogła go kosztować ponad sto milionów dolarów. W tym samym roku na planie doszło do tragedii. W katastrofie helikoptera podczas kręcenia filmu zginął trzydziestotrzyletni operator kamery Robert Van der Kar. Pilot Robert Sanders przeżył, ale został ciężko ranny. Kręcili rutynową scenę na oceanie u wybrzeży Oahu. Kiedy helikopter spadł, Sanders nurkował raz po raz, próbując uratować Van der Kara. Nigdy nie udało mu się wydostać. Tom został zmiażdżony.
Domagał się zmian, spierał się z Universal Studios o bezpieczeństwo. Zażądał większej liczby koordynatorów, zapasowych helikopterów i odpowiednich odpraw. Studia twierdziły, że to za dużo kosztuje. Tom stwierdził, że mówimy o życiu. Jego stanowisko ostatecznie wymusiło zmiany w całej branży. Do zakończenia emisji serialu pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku ponad pięćdziesiąt milionów widzów obejrzało ostatni odcinek, ale za kulisami trwała wojna. C B S chciało go przedwcześnie anulować. Próbowali zabić Magnuma w siódmym sezonie. Został postrzelony, zapadł w śpiączkę, a ostatnie ujęcie pokazywało go idącego w stronę światła. Ale fani byli wściekli. C B S musiało go ponownie zatrudnić na ósmy sezon. Kosztowało ich to miliony. Budżet wzrósł do jednego przecinek dwa miliona dolarów za odcinek. Poprosili Toma, żeby zrezygnował z planów zdjęciowych w plenerach, zrezygnował z helikopterów i zatrudnił tańszych aktorów. Odmówił. Powiedział, że to zrujnuje serial. To stało się nieustającą walką. Tom nie tylko grał w Magnum, ale wręcz go chronił. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Tom zagrał główną rolę w filmie Trzech mężczyzn i dziecko. Zarobił sto sześćdziesiąt siedem milionów dolarów, ale stało się coś dziwnego. W jednej ze scen widzowie zauważyli postać za zasłoną stojącego nieruchomo chłopca. Zaczęły krążyć plotki, że mieszkanie jest nawiedzone. Niektórzy mówili, że zginął tam chłopiec. Legenda rosła. Lata później Tom wyjaśnił to w The Tonight Show. To była tekturowa podobizny Teda Dansona, pozostałość po usuniętej scenie. Film został nakręcony w studiu w Toronto, a nie w prawdziwym mieszkaniu. Mimo to ludzie pokochali tę opowieść o duchach. Disney nigdy nie zdementował plotek. Niektórzy twierdzili, że pomogła ona sprzedać więcej kaset V H S. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Tom nakręcił film Quigley Down Under w surowym australijskim buszu. Nie było to łatwe. Jeździł konno, wykonywał akrobacje kaskaderskie i zmagał się z trudnymi warunkami. Zderzył się z upałem, terenem i sposobem pracy australijskich ekip. Roger Ebert był zadowolony z jego gry, ale film nie odniósł sukcesu. Z trudem udało mu się odzyskać budżet. Mimo to Tom przyznał, że była to jedna z jego najwspanialszych ról. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawił się Batman, Tom ponownie znalazł się na liście. Podobnie jak Mel Gibson, Kevin Costner, a nawet Charlie Sheen. Michael Keaton dostał to, czego chciał. Fani początkowo znienawidzili ten wybór. Do Warner Brothers napłynęło pięćdziesiąt zero listów protestacyjnych, ale film zarobił czterysta jedenaście milionów dolarów. To na zawsze odmieniło filmy o superbohaterach. Tom odrzucił propozycję, bo filmy oparte na komiksach nie były wtedy popularne, a on wciąż był związany z Magnum. Później przyznał, że tego żałuje. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku ukazał się film mister Baseball. Tom zagrał gasnącą gwiazdę Yankees wysłaną do Japonii.
Było zabawnie, ale i niezręcznie. Film pokazywał zderzenia kulturowe między amerykańskim a japońskim baseballem. Tom ciężko trenował, a film stał się materiałem edukacyjnym dla prawdziwych graczy jadących do Japonii. Ale kasa była słaba. Krytycy twierdzili, że film był chaotyczny. To była jego pierwsza duża porażka po latach sukcesów. Potem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku pojawił się In and Out. Tom całował Kevina Kline'a na ekranie przez pełne dwanaście sekund. Ta chwila zszokowała jego fanów. Zasiadał w zarządzie N R A i wspierał finansowo kampanie konserwatywne. Ludzie pytali, czy ta rola kłóci się z jego poglądami. Odpowiedział, robię miny przed kamerą. To nie czyni mnie Salomonem. Był aktorem i zagrał tę rolę. Pocałunek wywołał nagłówki gazet, ale otworzył też drzwi do kolejnych ról L G B T Q plus w filmach głównego nurtu. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące Tom wystąpił w dziesięciu odcinkach serialu Przyjaciele jako starszy chłopak Moniki. Na planie miał problem z sarkastycznym tonem Chandlera. Ciągle prosił Matthew Perry'ego o pomoc. Kiedy Perry próbował skopiować wąsy Toma, publiczność oszalała. Później, gdy postać Toma zażartowała, ładne wąsy. Kiedy nadejdzie okres dojrzewania, to się pojawi. Aktorzy wybuchnęli śmiechem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Tom próbował wielkiego powrotu do telewizji w serialu The Closer. Nie udało mu się. Wyemitowano tylko dziesięć odcinków. Oglądalność była słaba. Krytycy nie byli zachwyceni. Tom był załamany. Wziął sobie cały rok wolnego, wycofując się na swoje sześćdziesiąt trzy akrowe rancho. Powiedział, że nauczyło go to o porażce i odporności. Potem pojawił się Jesse Stone. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące piętnastego zagrał w dziewięciu filmach telewizyjnych opartych na powieściach Roberta B. Parkera. Zaczął nawet współtworzyć kolejne. Były popularne wśród starszej widowni i przebijały programy telewizyjne w rankingach oglądalności, ale oskarżenie o plagiat mocno dotknęło twórców. Inny autor twierdził, że Tom skopiował jego pomysły. Zawarto tajną ugodę. Nikt o tym nie mówił publicznie. Filmy były emitowane do dwa tysiące piętnastego roku. W dwa tysiące szóstym roku Tom wystąpił w serialu Boston Legal. Miało być prosto, ale jego prawdziwa rola w N R A kłóciła się z liberalną obsadą serialu. Scenariusze poruszały kwestie kontroli broni. Napięcie rosło. Członkowie obsady kwestionowali jego poglądy podczas odczytów utworów. Tom później powiedział, że to był jeden z powodów, dla których zrezygnował z członkostwa w zarządzie N R A w dwa tysiące osiemnastym roku. Jego rola w filmie Ike, Countdown to D-Day z dwa tysiące czwartego roku spotkała się z uznaniem. Zdjęcia kręcił w Nowej Zelandii. Dni były długie, po osiemnaście godzin każdy. Presja była ogromna. I prawie zniszczyło to jego małżeństwo z Jilly Mack. Powiedział, że kręcenie filmu wyczerpało go emocjonalnie i fizycznie. Granie Eisenhowera nie było tylko rolą, ale wniknęło w jego prawdziwe życie.
W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego czwartego Tom grał Franka Regana w serialu Blue Bloods. Był najlepiej opłacanym aktorem, zarabiając dwieście zero dolarów za odcinek. Jednak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku C B S poprosiło obsadę o dwadzieścia pięć procent obniżkę pensji, aby uratować serial. Tom się zgodził. Stracił jeden przecinek dwa miliony dolarów. Mimo to program został odwołany. Powiedział, że jest sfrustrowany. Błagał C B S o ponowne rozpatrzenie sprawy. Finał został wyemitowany trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przeczytał wiersz. Aktorzy i ekipa płakali. Ale C B S nie ustąpiło. W dwa tysiące piętnastym roku Tom doznał kontuzji kolana podczas kaskaderskiego wyczynu. Ból towarzyszył mu przez lata. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku wymieniono mu oba kolana. Zdjęcia pokazywały długie blizny. Miał trudności z chodzeniem, potrzebował pomocy ciężarówki. Nie mógł grać prostych scen bez pomocy. Ale nie poddawał się. Sceny rodzinnych kolacji w serialu Blue Bloods były jego pomysłem. Chciał, żeby były realistyczne, żeby przypominały jego własną rodzinę. Ale za kulisami toczył spory ze scenarzystami. Twierdził, że niektóre historie były zbyt świadome. Aktorzy mieli swoje sztuczki, żeby unikać jedzenia. Vanessa Ray kiedyś zjadła siedemnaście bułek, zanim się nauczyła. Tom po prostu posmarował je masłem. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym roku wybuchła pandemia COVID dziewiętnaście, zdjęcia zostały przerwane. Tom pozostał na swoim ranczu. Miał siedemdziesiąt pięć lat. Zaczął odczuwać ciężar wszystkiego. Ból, starość, strach. W swoich wspomnieniach z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zatytułowanych You Never Know, przyznał, że cierpi na depresję. Artretyzm się pogarszał. Potrzebował pomocy w chodzeniu. Każda sesja zdjęciowa była dla niego walką, ale stawił się. Tom Selleck ożenił się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku z Jacqueline Ray, modelką, która stała przy nim, gdy nikt nie znał jego imienia. Wspierała go w najtrudniejszych latach, gdy zlecenia aktorskie były rzadkością, a pieniądze trudne. Przez ponad dziesięć lat wierzyła w niego. Ale kiedy na początku lat osiemdziesiątych zdobył sławę dzięki Magnum P I, coś się zmieniło. Sława nadeszła szybko, podobnie jak pokusy. Podczas kręcenia filmu na Hawajach Jacqueline zaczęła widywać go w telewizji w otoczeniu miejscowych kobiet. Wtedy ją olśniło. Mężczyzna, którego kochała i wspierała przez cały czas, odchodził. Przyjaciele mówili, że zakochał się w życiu na wyspie i w jej zainteresowaniu. Poczuła się zdradzona. Po wszystkich poświęceniach, jakie poniosła. Ich rozwód w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku zapewnił jej zaledwie trzy lata utrzymania, samochód i dom. To było wszystko. Zaledwie pięć lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, Tom ożenił się ponownie, tym razem w tajemnicy. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku był zauroczony dwudziestopięcioletnią brytyjską tancerką Gilly Mack, która oglądał w serialu Koty. Kiedy w końcu zawarli związek małżeński nad jeziorem Tahoe.
siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku posługiwali się fałszywymi nazwiskami. Tom stał się Tomem Jenkinsem, a Jilly wykorzystała Susie Mark. Nawet pastor dał się oszukać do ostatniej chwili. Zapomnieli aktu ślubu i musieli wysłać kogoś do Reno, żeby go naprawił przed kolacją. Była tam tylko rodzina, żadnych mediów, tylko aparaty Polaroid, żeby zachować prywatność. Ale nawet pomimo tajemnicy, małżeństwo borykało się z problemami. Pracoholizm Toma na początku niemal je zrujnował. Potrzebowali nawet terapii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku urodziła się ich córka Hannah. Przyszła na świat na sześćdziesiąt trzyakrowym ranczu awokado Toma w hrabstwie Ventura. Początkowo wydawało się to życiem jak ze snu, ale później Tom przyznał, że izolacja rancza utrudniała życie. Odsunął się od Magnum P I, bo czuł się jak duch we własnym domu. Mówił, że chce prawdziwego życia, a nie tylko kariery. Mimo to, filmowanie go od niego odciągnęło. Hannah spędziła wiele wczesnych lat życia samotnie, w otoczeniu zwierząt zamiast przyjaciół. Trzynaście psów, bydło, owce, króliki, konie. To było spokojne życie, a czasem samotne. Konie stały się jej ucieczką i, jak sama powiedziała, bez wsparcia rodziców życie na ranczu mogłoby ją utopić. Tom adoptował również syna Jacqueline, Kevina, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, gdy Kevin miał dwadzieścia jeden lat, ale życie Kevina również nie było łatwe. Gdy miał zaledwie piętnaście lat, jego matka myślała o wysłaniu go do szkoły z internatem. Zaczął mocno pić. Mając dwadzieścia kilka lat, Tom musiał wysłać go na odwyk do Betty Ford Center. Nawet po tym Kevin miał problemy. W dwa tysiące jedenastym roku został pozwany z powodu długu na karcie kredytowej w wysokości sześć tysięcy dolarów. Pomimo sławy i pieniędzy Toma, Kevin nie mógł znaleźć swojej drogi. Znajomi mówią, że Tom próbował wszystkiego. Pieniądze, porady, wolność, ale nic nie działało. Stres dotknął całą rodzinę. Kevin ostatecznie się ożenił i miał sześcioro dzieci, a źródła podają, że wyzdrowiał, ale ból nie ustępował. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Tom kupił to samo sześćdziesiąt trzyakrowe rancho od Deana Martina za pięć milionów dolarów. Ale spokój nie trwał długo. W dwa tysiące piętnastym roku okręg wodny pozwał go za rzekomą kradzież jeden przecinek cztery miliona galonów wody. Kalifornia przeżywała jedną z najgorszych susz w historii, a w jego regionie obowiązywała trzydzieści sześć procent redukcja zużycia wody. Śledczy zeznali, że Tom wysłał cysternę dwanaście razy, aby napełnić wodą publiczny hydrant oddalony o osiem mil. Samo udowodnienie tego kosztowało okręg dwadzieścia jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć dolarów. Dokładnie tyle Tom ostatecznie zapłacił, aby zakończyć sprawę i zaprzestać pobierania wody. Ale to nie był jedyny problem rancza. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prawie wszystkie tysiąc pięćset drzew awokado zostało zniszczonych przez dotkliwe susze. Nawet dwadzieścia pięć dębów, które rosły tam od ponad sto lat, obumarło.
Tom, który ma teraz siedemdziesiąt dziewięć lat, powiedział, że złamało mu to serce. W dwa tysiące dwunastym roku przyznał, że zarabianie na awokado zawsze było trudne. Kiedyś zażartował, nawet ich nie lubię. Po co jeść, skoro można je sprzedać? Ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku interes całkowicie się załamał. Potem nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Blue Bloods, jego najdłużej emitowany serial, został anulowany. Tom zarabiał dwieście zero dolarów za odcinek, czyli około cztery przecinek osiem miliona dolarów za sezon. Mimo to powiedział w C B S, że nie jest pewien, czy będzie go stać na rancho bez pracy. Powiedział, czy jestem zabezpieczony na całe życie? Tak, ale może nie na sześćdziesiąt trzyakrowym ranczu. Rancho było teraz warte dwanaście milionów dolarów, ale w latach dwa tysiące zaciągnął pożyczki na piętnaście szesnaście milionów dolarów. Nikt nie wiedział, ile zostało do spłacenia. Tom zaproponował nawet C B S obniżenie pensji o dwadzieścia pięć procent, żeby program mógł przetrwać. Powiedział, że jesteśmy trzecim programem z najlepszym scenariuszem. Wygrywamy ten wieczór, ale to nie zadziałało. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku stan zdrowia Toma zaczął się pogarszać. W wieku osiemdziesiąt lat był ledwo rozpoznawalny. Jego znajomi mówili, że wyglądał na wyczerpanego, zaniedbanego, z kacującym brzuchem. Kiedyś latał po swojej ziemi na kładzie, sprawdzając dzikie kwiaty i wykonując prace fizyczne. Ale teraz ledwo mógł się ruszać. Cierpiał na artretyzm i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeszedł obustronną operację kolana z widocznymi bliznami na obu nogach. Leki, zwłaszcza prednizon, powodowały, że cały czas czuł głód. Depresja pogarszała sytuację. Zaczął potajemnie jadać fast foody, chowając paczki chipsów i burgerów. Jego przyjaciele obawiali się, że zajada się na śmierć. Przy wzroście sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry ważył teraz prawie sto pięćdziesiąt osiem kilogramów. Lekarze ostrzegali, że może już mieć insulinooporność. Z powodu wieku, otyłości i przyjmowanych leków był narażony na wysokie ryzyko zawału serca, udaru mózgu, a nawet czegoś gorszego. Jego żona, Jilly, trwała przy nim, ale nawet ona była wyczerpana. Nie chciał się poddać. Powiedział, że emerytura go przeraża, ale eksperci twierdzili, że może nie mieć wyboru. Jego ciało nie było już w stanie znieść aktorstwa. Mimo to wytrwał. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wydał swoje wspomnienia You Never Know, napisane wspólnie z Ellisem Henniganem. Stały się one bestsellerem z dnia na dzień. Na trzysta dwadzieścia stronach opowiedział wszystko. Historię z dzieciństwa, imprezy u Mae West, role, które odrzucił, jak sława go zmieniła, czego żałował, a czego nie. To był jego najbardziej otwarty moment. C B S próbowało kontynuować tradycję, tworząc spin-off Blue Bloods w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pod tytułem Boston Blue, skupiający się na Doniem Wahlbergu. Tom chciał być jego częścią. Błagał. Naciskał. Ale informatorzy twierdzili, że stan zdrowia może mu przeszkodzić. Potrzebował pomocy, żeby móc chodzić. Jego zespół nic nie powiedział. Wahlberg powiedział, że może pojawią się epizody, bo Nowy Jork i Boston były blisko. Ale wszyscy wiedzieli, że będzie ciężko.
Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ludzie wokół Toma wierzyli, że w końcu może odejść. Nie chciał, ale jego ciało odmawiało posłuszeństwa. Jego umysł potrzebował pracy. Jego dusza potrzebowała celu. Ale jego kolana, serce, ciężar, wszystko to woła o odpoczynek. To rancho, które kiedyś dawało mu spokój, teraz wydawało się ciężarem. Bał się, że je straci. Powiedział, muszę nadal wystarczająco dużo pracować, żeby utrzymać to miejsce. Ale czas leciał szybko. Przyjaciele mówili, że wkrótce może zniknąć na tym ranczu, daleko od Hollywood, daleko od kamer. Tylko Tom, jego żona i wspomnienia rozciągające się na sześćdziesiąt trzy akrach ciszy.